Dzień dobry, nazywam się Weronika Pyter, należę do Studenckiego Koła Naukowego Biologii Syntetycznej Genesis oraz Warszawskiego Stowarzyszenia Biotechnologicznego Symbioza i mam przyjemność opowiedzieć dziś Państwu o recyklingu metali ze środowiska za pomocą metod biologii syntetycznej. Może zacznijmy od tego, czym w ogóle jest biologia syntetyczna i jaka jest jej historia, bo nie jest to zbyt popularna dziedzina w polskim środowisku naukowym. Mimo że o biologii syntetycznej w dzisiejszym jej znaczeniu mówimy od około dwutysięcznego roku, to sam termin pojawił się już dużo wcześniej, bo po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dwunastym, gdy ukazała się wydana przez Francuza książka o widocznym tutaj tytule, którego nie będę wymawiać, żeby nie kaleczyć języka francuskiego. I w tej pracy autorowi chodziło jednak nie o biologię syntetyczną w dzisiejszym tego słowa znaczeniu, ale o zrozumienie mechanizmów powstania życia na Ziemi i o to, co zalicza się do materii ożywionej, a co nie. Następną ważną datą w historii biologii syntetycznej jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci, kiedy to polski profesor Wacław Szybalski użył tego terminu, gdy komentował przyznanie Nagrody Nobla za odkrycie enzymów restrykcyjnych. Przez biologię syntetyczną rozumiał on tworzenie czegoś nowego, czego do tej pory nie było. I to jest też podstawowe znaczenie tego terminu. W Polsce jednak właśnie w ten sposób zazwyczaj rozumiana jest biologia syntetyczna i może z tego powodu jest to mało popularna dziedzina, bo oczywiście każdy biolog molekularny na co dzień zajmuje się tworzeniem czegoś nowego, co wcześniej nie istniało. Jednak między latami siedemdziesiątymi a dwutysięcznymi nastąpił znaczny rozwój biologii molekularnej i biotechnologii, co przyczyniło się do powstania dziedziny biologii syntetycznej w dzisiejszym, zawężonym tego słowa znaczeniu. Przełomowa okazała się możliwość syntezy genów, dzięki której możemy tworzyć rzeczywiście coś od zera, zamiast jedynie modyfikować istniejące systemy. Jaka jest więc w końcu ta współczesna definicja tej dziedziny? To, co dziś nazywamy biologią syntetyczną, to tak naprawdę połączenie genetyki oraz biologii molekularnej z inżynierią i matematyką. Można powiedzieć, że to spojrzenie na biologię okiem inżyniera. To też racjonalne planowanie i konstruowanie narzędzi biologicznych, które mają konkretną funkcję. Ważne jest to, że efekt naszych badań ma rzeczywiście do czegoś służyć, na przykład wykrywać obecność jakiejś substancji w środowisku. Jednak poza efektem i wynikami naszych badań ważne są również metody i narzędzia, które wykorzystamy. Mają one być wystandaryzowane, co sprzyja dzieleniu się wynikami i współpracy naukowej. I w końcu jest to koncepcja nauki otwartej dla wszystkich, w której zespoły dzielą się swoimi wynikami, wykorzystanymi metodami i nawet wymieniają się użytymi częściami genetycznymi.
Mówiąc o biologii syntetycznej, nie sposób też nie wspomnieć o tak zwanych biobricks. Biobrick jest to właśnie próba standaryzacji klonowania i najbardziej popularny format w biologii syntetycznej, opisujący sekwencję D N A. Sama idea jest dosyć prosta. Każdy plazmid ma w konkretnym miejscu cztery kolejne miejsca, restry-, miejsca restrykcyjne rozpoznawane przez odpowiednio enzymy E C O R jeden, X B A jeden, S P E jeden oraz P S T jeden. Każda wstawka również otoczona jest takim zestawem miejsc restrykcyjnych w takiej samej kolejności. I to, co akurat na tym slajdzie przedstawiłam, to co należy tutaj zrobić, to przeprowadzić ligację różowej wstawki z lewego plazmidu tutaj do tego zielonego plazmidu po prawej stronie. Należy to jednak zrobić w taki sposób, żeby cztery miejsca restrykcyjne zostały zachowane w takiej samej kolejności. Czyli tak ma wyglądać efekt E C O R jeden, X B A jeden, S P jeden, P S T jeden. Tutaj zielony plazmid, tutaj ta różowa wstawka. Jednak zanim pokażę, jak to osiągnąć, warto wspomnieć o pewnej właściwości tych konkretnych miejsc restrykcyjnych. Bo oczywiście, kiedy przetnie się ten zielony plazmid po prawej stronie enzymami E C O R jeden i X B A jeden, to plazmid pozostanie od tego momentu liniowy, bo końce po cięciu tymi, tymi enzymami nie są kompatybilne, więc plazmid nie będzie miał możliwości, możliwości powrotu do tej formy kolistej. Jednak ciekawa rzecz dzieje się w przypadku enzymów S P jeden i X B A jeden. Po lewej stronie widać sekwencję rozpoznawaną przez enzym S P jeden, a po prawej sekwencję rozpoznawaną przez X B A jeden. Jak widać, są to różne sekwencje, a mimo to powstałe lepkie końce widoczne tutaj i tutaj są kompatybilne i po ligacji tworzą tak zwaną bliznę, widoczną tutaj, która nie jest już rozpoznawana ani przez X B A jeden, ani przez S P jeden. W jaki sposób przeprowadzić więc ligację tak, aby zachować miejsca cięcia? Otóż wystarczy wykonać trawienie różowego plazmidu enzymami E C O R jeden i S P jeden, a zielonego plazmidu E C O R jeden i X B A jeden. W ten sposób lepkie końce powstałe po cięciu E C O R jeden łączą się ze sobą, bo są kompatybilne. Miejsce restrykcyjne z różowego plazmidu X B A jeden pozostaje nienaruszone. I to samo dotyczy miejsc cięcia S P jeden i P S T jeden z zielonego plazmidu. Natomiast, y, lepkie końce powstałe po cięciach odpowiednio S P jeden i X B A jeden tworzą bliznę, oznaczoną tutaj tą dużą czerwoną kropką na środku.
I w ten sposób wstawki tworzą niepodzielną już całość i jak można zauważyć, plazmid ten zachował te same cztery miejsca restrykcyjne w tej samej kolejności. O takich wektorach mówi się, że są idempotentne i jest to pojęcie zaczerpnięte z matematyki. Oczywiście istnieją różne standardy formatu BioBrick, które nieco się od siebie różnią, ale zasada działania jest generalnie taka sama. Przejdźmy więc do głównego tematu naszej prezentacji, czyli do metali w środowisku. Istotnym problemem wielu branż, na przykład z dziedziny elektroniki, jest zbyt duże zapotrzebowanie na metale w stosunku do kosztów ich wydobycia. Pierwiastki niobu, magnezu i metali z grupy platynowców należą do najbardziej zagrożonych i ważnych gospodarczo. Szczególnie problematyczne są pierwiastki ziem rzadkich, ze względu na to, że, że nie występują w gęstych i łatwych do eksploatacji rudach, przez co wydoby- ich wydobywanie jest nieekonomiczne. Warto tutaj również wspomnieć o tym, że jeśli przejdziemy z pojazdów benzynowych na elektryczne, to popyt na metale niezbędne do działania akumulatorów litowych, kobaltowych i niklowych znacznie przekroczy ich dostępność. Jednak z drugiej strony wiemy przecież, że metale są też niebezpiecznym dla zdrowia zanieczyszczeniem wody i gleby. I niezależnie od tego, czy przyczyną jest działalność człowieka, czy naturalnie zachodzące procesy, procesy geologiczne, to niezwykle ważna jest detekcja i usuwanie takich zanieczyszczeń. Uzyskane podczas procesu oczyszczania metale nie muszą być koniecznie odpadkiem, mogą mieć wartość dodaną, jeśli wykorzysta się je na przykład do produkcji takich akumulatorów. I w pewnym sensie, bo oczywiście zanieczyszczenie środowiska metalami jest zjawiskiem bardzo negatywnym, niebezpiecznym, niepożądanym, jest to zbliżenie się do gospodarki o obiegu zamkniętym. W jaki sposób w recyklingu metali ze środowiska może nas wspomóc biologia syntetyczna? Po pierwsze, może nas wspomóc w wykryciu obecności metali w środowisku, bo oczywiście na dobry początek należy stwierdzić, czy w danym miejscu, które chcemy oczyścić, w ogóle zachodzi taka potrzeba. Można to robić na przykład za pomocą biosensorów, czyli narzędzi analitycznych, które wykorzystują komponenty biologiczne do wykrywania zjawisk fizycznych lub w tym przypadku związków chemicznych. Szczególnym przypadkiem są biosensory komórkowe, w których jedna komórka pełni zarówno funkcję receptora i przetwornika. Elementy znajdujące się na powierzchni lub wewnątrz komórki odpowiadają za detekcję danego związku, a dalsze przetwarzanie sygnału zachodzi za pomocą szlaków reakcji biochemicznych i procesów genetycznych. Mechanizmy molekularne odpowiadające za detekcję są sprzężone z układami reporterowymi, które kodują na przykład syntezę białek fluorescencyjnych. W ten sposób białko specyficznie oddziałujące z szukanym związkiem chemicznym powoduje ekspresję genu odpowiedzialnego za wytworzenie łatwego do odczytania sygnału, najczęściej właśnie świetlnego.
Organizmem bazowym, czyli podstawą biosensora, może być dowolny rodzaj komórek, ale największym zainteresowaniem cieszą się bakterie, w tym głównie Escherichia coli. Przede wszystkim ze względu na to, że jest to organizm modelowy, czyli ma pewne cechy ułatwiające pracę z tą bakterią. Są to między innymi łatwość w hodowli, niewielki genom, dostępność i mnogość niepatogennych szczepów laboratoryjnych, krótki czas regeneracji, mnogość badań poświęconych jej budowie i fizjologii oraz obszerność bibliotek części genetycznych. I właśnie biosensory oparte o Escherichia coli są często wykorzystywane do wykrywania obecności metali w środowisku. Przykładem jest bioczujnik schematycznie przedstawiony na tym slajdzie. W tym przypadku gen kodujący G F P, czyli białko zielonej fluorescencji, poddano fuzji z promotorami regulowanymi przez jon srebra. I w ten sposób powstał plazmid o wdzięcznej nazwie P radek jeden, który został wprowadzony do komórek Escherichia coli. Warto jeszcze tutaj dodać, że poza y, srebrem biosensor wykrywał również miedź, jak widać tutaj na slajdzie, ale to ze względu na to, że jony srebra i miedzi powodują zwiększenie ekspresji mechanizmu oporności na miedź. I efektem było pojawienie się zielonego sygnału świetlnego. Jak widać, komórka jest tutaj zielona, gdy w środowisku obecne było srebro lub miedź, i brak sygnału w przeciwnym wypadku, czyli kiedy w środowisku w ogóle nie było jonów metali z jakiegoś powodu lub były jakieś um, inne jony innych metali. Akurat ten biosensor w tej pracy testowano na cynku. Jak widać, tutaj nie ma świetlnego zielonego sygnału. Biosensory są też o tyle wygodnym narzędziem, że pozwalają na analizę in situ i są wysoce czułe i specyficzne w stosunku do danego metalu. Jednak za pomocą biologii syntetycznej można też udoskonalać biologiczne sposoby usuwania i odzyskiwania metali ze środowiska. Istnieje kilka naturalnych mechanizmów, o których warto wspomnieć przy tej okazji. Pierwszym jest adsorpcja metali na powierzchni organizmu, na przykład poprzez wiązanie z polisacharydami zewnątrzkomórkowymi lub matrycą biofilmu. Tak związane metale można następnie wyizolować poprzez przeprowadzenie odpowiedniej ekstrakcji. I pomimo że proces adsorpcji może w niektórych przypadkach zachodzić samoistnie, to można go też usprawnić poprzez dodanie metalotionein lub fitochelatyn. Obie te grupy są polipeptydami, które dzięki swojej budowie mogą chelatować szkodliwe jony metali i w ten sposób przyczyniają się do detoksykacji organizmów, w których występują, bo występują naturalnie, między innymi w roślinach. Można dodatkowo modelować ich strukturę w celu zwiększenia efektywności procesu.
Kolejnym mechanizmem jest absorpcja, która polega na akumulowaniu metali wewnątrz organizmu, a nie na jego powierzchni. Jest to proces nieco bardziej skomplikowany, bo jak można się domyśleć, pobieranie szkodliwych substancji do wnętrza organizmu wiąże się z pewnym ryzykiem uszkodzenia materiału genetycznego i ogólnie elementów we wnętrzu komórki. Rośliny mają szczególnie efektywne systemy absorpcji i są w stanie zgromadzić duże ilości jonów metali, w związku z czym są chętnie wykorzystywane do bioremediacji zanieczyszczonych gleb. Kluczem do sukcesu w tym przypadku jest kompartmentalizacja, czyli gromadzenie toksycznych substancji w miejscu odizolowanym od innych miejsc, w których zachodzą procesy krytyczne dla życia komórki. W przypadku roślin, jak widać tutaj na obrazku, jony metali są zazwyczaj akumulowane w wakuoli. I ostatnim naturalnym mechanizmem, o którym chcę wspomnieć, jest tak zwana biotransformacja lub inaczej biokonwersja, która polega na wykorzystaniu jonów metali w metabolizmie komórki. Nie będę tutaj <laughs> jakoś bardzo wchodzić w szczegóły, bo na temat metabolizmu prokariotów można by było zrobić kilka osobnych wykładów i to całkiem długich, ale bardzo ogólnie chodzi o to, że istnieją takie grupy prokariotów, które są zdolne do wykorzystywania związków metali, na przykład tlenków żelaza, jako akceptorów elektronów. I te grupy organizmów są szczególnie przydatne w beztlenowych komorach fermentacyjnych do oczyszczania ścieków. I na koniec kilka przykładów, jak wymienione wcześniej systemy można wykorzystywać i ulepszać za pomocą biologii syntetycznej. I pierwszym przykładem jest szczep o nazwie Nikiel Cobaltobaster, w którym na dwa sposoby zwiększono zdolność szczepu Escherichia coli do akumulowania jonów niklu i kobaltu. Po pierwsze, unieszkodliwiono naturalnie występujący w Escherichia coli zapobiegający nadmiernej akumulacji jonów niklu i kobaltu w komórce, tak naturalnie występujący w E. coli system, bo jak można się, dom- jak można się domyślić, nadmierne, nadmierna akumulacja szkodliwych jonów metali w normalnych warunkach jest niekorzystna dla komórki. A po drugie, wprowadzono pochodzący z innej bakterii gen kodujący transporter niklu i kobaltu do wnętrza komórki pod kontrolą silnego promotora, przez co ekspresja tego transportera była konstytutywna. I właśnie tutaj widać gen kodujący ten system i tutaj ten silny promotor. I dzięki temu znacząco ograniczono transport interesujących nas jonów na zewnątrz komórki, dodatkowo zwiększono ich transport do jej wnętrza. Dodatkowo jeszcze wprowadzono też system zapobiegający dyspersji komórek i to jest widoczne w tej części.
W efekcie udało się osiągnąć aż sześć miligramów jonów metali na gram suchej masy bakterii już po dziesięciu minutach wystawienia szczepu na obecność jonów niklu i kobaltu. Jest to naprawdę bardzo imponujący wynik, naprawdę. W innej pracy do szczepu Escherichia coli wprowadzono zbiór genów oporności na rtęć, które warunkują transport związków tego metalu do wnętrza komórek oraz rozpad wiązań organicznych między węglem a rtęcią i następującym, następującą potem redukcję jonów rtęci do mniej toksycznej formy na zerowym stopniu utlenienia. Ze względu na to, że mm, niemożliwe jest sprowadzenie związków rtęci do zupełnie nietoksycznej, bezpiecznej formy, przyjmowaną tutaj strategią jest redukcja właśnie do H G zero, a następnie filtracja i dalsza obróbka i recykling. W tej pracy zmodyfikowane komórki Escherichia coli zostały jeszcze poddane kapsułkowaniu, czyli zostały wprowadzone do silikonowych kapsułek, a następnie po procesie redukcji jonów rtęci te kapsułki zostały odfiltrowane na filtrze z węgla aktywnego. Efektywność wolnych komórek była akurat w tym przypadku taka sama, co komórek w kapsułkach, ale w tym drugim przypadku bakteriom została zapewniona dodatkowa ochrona przed czynnikami zewnętrznymi, co powinno ułatwić pracę z tym systemem w miejscach skażonych rtęcią. I jeszcze w jednej pracy wprowadzono syntetyczny system wykrywania i adsorpcji jonów złota w komórkach Escherichia coli. Inspiracją do tego projektu był system naturalnie występujący w komórkach bakteryjnych z rodzaju Salmonella, w którym jony złota wiążą się z białkiem G O L S i w kompleksie z nim regulują ekspresję białka G O L B. W celu wprowadzenia podobnego systemu do komórek Escherichia coli gen białka G O L B y, zastąpiono akurat tutaj białkiem y, R F P, widać tutaj, y, czyli białkiem czerwonej fluorescencji. I stworzono też białko fuzyjne, którego gen jest zaznaczony tutaj, to jest to białko fuzyjne. Jest to białko powierzchniowe, które umożliwia adsorpcję jonów złota na powierzchnię komórki i w ten sposób umożliwia dalszy recykling tego metalu. I tutaj publikacje, z których korzystałam przy robieniu tego krótkiego wykładu. Jest ich trochę, ale bardzo zachęcam do zapoznania się z, przynajmniej z częścią z nich, które można mm, znaleźć za darmo w internecie. I bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że udało mi się Państwa zainteresować biologią syntetyczną i zapraszam tutaj do kontaktu w razie pytań. Dziękuję bardzo.